Czy na obligacjach korporacyjnych da się dobrze zarobić? Jakie możliwości daje polski rynek i jakie ryzyka trzeba brać pod uwagę? O tym w dzisiejszym programie Prosto z Parkietu. Przemysław Tychmanowicz, serdecznie zapraszam. Moim Państwa gościem jest Piotr Ludwiczak, zarządzający w VIG/C-Quadrat TFI. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tematem naszej rozmowy będą obligacje korporacyjne. Panie Piotrze, ostatnio obligacje korporacyjne miały swoje 5 minut, przynajmniej jeżeli chodzi o rynek wtórny, gdzie to zainteresowanie inwestorów indywidualnych było bardzo duże, oferty kończyły się bardzo dużymi redukcjami. Czy ten boom widzieliście także u Was?
Tak, zdecydowanie na rynku pierwotnym widzimy spore redukcje. Z drugiej strony też widzimy, że napływy do funduszy dłużnych są naprawdę spore. Tak tutaj, żeby odnieść się do liczb, to w okresie 12 ostatnich miesięcy do funduszy kapitałowych bez PPK napłynęło około 30 miliardów złotych netto, z czego 90% mniej więcej do polskich funduszy dłużnych, a w tym około 5 miliardów złotych trafiło do funduszy obligacji korporacyjnych.
Co powoduje, że obligacje korporacyjne zyskały tak sporą popularność? Czy one są obecnie ciekawą opcją inwestycyjną?
Jak najbardziej inwestycja w polskie obligacje korporacyjne jest obecnie atrakcyjną formą inwestowania. Gro emisji, ponad 90%, ma zmienny kupon oparty o stawkę referencyjną WIBOR, zwykle 3 albo 6-miesięczny, powiększony o marżę odsetkową, czyli tak zwany spread kredytowy. Jest to atrakcyjny poziom. Te stawki WIBOR są skorelowane z poziomem stóp procentowych, które w Polsce obecnie wynoszą 5,75%. No i zdaniem prezesa NBP ten poziom stóp utrzyma się co najmniej do 2026 roku. No jeśli faktycznie tak będzie, no to inwestorzy mają perspektywę relatywnie wysokich i stabilnych stóp zwrotu przez najbliższe co najmniej półtora roku. No i inwestorów pewnie przyciągają też, jak to zwykle ma miejsce, historyczne stopy zwrotu, które są atrakcyjne, pobijają lokaty i pobijają też inflację.
Czy obligacje korporacyjne są trochę konkurencją dla rynku akcji? Czy z perspektywy na przykład waszych klientów są one uzupełnieniem portfela?
No, trudno tutaj mówić o konkurencji. To jest raczej uzupełnienie, to jest raczej taki element portfela, który powinien zmniejszać zmienność portfela, no i powinien jakby dowodzić solidne jednoprocentowe stopy zwrotu.
Mówił Pan o atrakcyjności obligacji korporacyjnych. Ta atrakcyjność chyba też wynika z faktu, że przez ostatni czas nie mieliśmy na rynku jakichś głośnych upadłości, które by odbiły się na rynku obligacji dużym echem. Mimo wszystko, kiedy inwestując w obligacje korporacyjne, trzeba pamiętać o ryzyku. Jak duże to jest ryzyko i jak można je minimalizować?
No to jest właśnie ryzyko defaultu. No to jest największe ryzyko właśnie związane z inwestowaniem w obligacje korporacyjne. Jakby no tutaj kluczowe jest, aby przeprowadzić rzetelną analizę danego emitenta. No my tutaj się w tym specjalizujemy. Oprócz takiej analizy jakościowej robionej wewnętrznie w ramach naszego TFI, też dzięki obecności Quantic Financial Solutions w grupie kapitałowej akcjonariuszy WIG C-Quadrat TFI posiłkujemy się ich modelem ekonometrycznym w zarządzaniu funduszem WIG C Kwadrat Obligacji Korporacyjnych. No i a propos tych defaultów, to faktycznie ostatni rok to były głównie defaulty obligacji Getin Noble Banku, który przeszedł restrukturyzację. No, dla osób, które jakkolwiek się interesują rynkiem, no mogły się spodziewać, że po Idei Bank podobny los spotka także Getin Noble Bank. No i jakby ten ryzyko defaultu, czy tam te defaulty na rynku w ostatnim czasie były naprawdę, naprawdę niewielkie. Oczywiście trzeba cały, cały czas mieć przygotowany portfel na takie zdarzenie, no bo recesje czy jakieś czarne łabędzie potrafią pojawić się znienacka. Także no dobrej jakości portfel, zdywersyfikowany portfel no jest tutaj jak najbardziej potrzebny do tego, żeby no suchą stopą przejść przez okres zawieruchy, a w okresie, że tak powiem, prosperity osiągać atrakcyjne stopy zwrotu.
Mówi Pan dobrze zdywersyfikowany portfel, ale czy taki portfel da się zbudować na polskim rynku? Bo jednak patrząc na strukturę emitentów, to na polskim rynku, jeżeli chodzi o obligacje korporacyjne, dominują spółki z branży chociażby windykacyjnej, czy też deweloperzy. Reprezentantów innych branż no niestety nie ma aż tak dużo.
Tak jakby przyjrzeć się bardzo szczegółowo, to faktycznie deweloperzy mieszkaniowi to jest numer jeden pod kątem liczby serii, czy tam liczby emitentów. Pod kątem wolumenów to są banki, a faktycznie windykatorzy też mają, też myślę, że na podium by się znaleźli pod kątem liczby serii, może gdzieś obok deweloperów komercyjnych. No faktycznie da się zbudować portfel zdywersyfikowany, no jest około 80 emitentów. Oczywiście no niektórzy są lepszej jakości, inni gorszej. No my na przykład w naszym funduszu WIG C-Kwadrat Obligacji Korporacyjnych posiadamy ponad 40 emitentów. Być może ta liczba ulegnie zwiększeniu, natomiast uważamy, że to już jest taki satysfakcjonujący poziom. No, jeśli chodzi o tych emitentów na polskim rynku, no z bankami jest taki problem, że prawie wszystkie emisje bankowe mają wartość nominalną jednej obligacji no co najmniej 100 tysięcy złotych, a na rynku pierwotnym no standardem jest już nominał w wysokości pół miliona, więc dla inwestorów z małym portfelem no jedyną szansą na zbudowanie inwestycji, na ekspozycji na sektor bankowy jest zakup jednostek funduszu inwestycyjnego. Jeśli chodzi o deweloperów mieszkaniowych, to faktycznie wybór jest spory. I no również wśród tych deweloperów można znaleźć lepszej jakości emitentów, których bez problemu z dużym prawdopodobieństwem jakby wypłaty odsetek i nominału można bez problemu nabyć do portfela. Także no, gdyby ktoś prywatnie chciał zbudować taki portfel, no to oczywiście wymaga to czasu, wiedzy, doświadczenia, natomiast no, takich dużych kilkunastu emitentów no, powinno się znaleźć w takim portfelu, najlepiej właśnie z różnych branż, na wypadek jakiegoś, gdyby pojawił się jakiś default, no to żeby on nie spowodował straty całego portfela.
Chciałem, żeby Pan teraz trochę odsłonił tej waszej kuchni inwestycyjnej. Na co zwracacie uwagę, kiedy dobieracie obligacje korporacyjne do portfela?
Kluczowe są przepływy pieniężne generowane do momentu spłaty zadłużenia. Oczywiście analizujemy historyczne wyniki spółki, bilans najnowszy, aby mieć taki obraz sytuacji w spółce na dany moment. Natomiast no, inwestorzy nie kupują przeszłości, tylko kupujemy przyszłość. Także inwestując w każdą obligację, robimy prognozę przepływów pieniężnych do zapadalności. No i ta prognoza przepływów pieniężnych powinna dawać dodatni wynik no, na koniec każdego kwartału roku, aby w ogóle zainteresować się spółką. Oczywiście no, ma wpływ na to, ma poziom zadłużenia, koszt zadłużenia, płynność czy też koszty ponoszone przez spółkę. Także no, cash is king, jak to mawiają, także jakby też dla nas ważniejsze jest to, żeby spółka w przyszłości generowała przepływy pieniężne, niekoniecznie zyski, chociaż zwykle to idzie ze sobą w parze.
Możliwości inwestycyjne dla inwestorów to, jeżeli chodzi o obligacje korporacyjne, to rynek pierwotny, ale także i rynek wtórny. Rynek pierwotny, mówiliśmy, zazwyczaj duże redukcje, a rynek wtórny to chyba też niekoniecznie jeszcze zadowalająca płynność.
Płynność faktycznie jest ograniczona, natomiast jeśli inwestor ma portfel powiedzmy do miliona złotych i chciałby zainwestować w obligacje powiedzmy 20 emitentów, to ta płynność jest jak najbardziej zadowalająca. Z punktu widzenia inwestorów instytucjonalnych faktycznie ten Catalyst nie jest jakby pierwszym wyborem. Jeśli chodzi o rynek wtórny, no mamy też dostęp do rynku międzybankowego, gdzie no zdecydowanie większość obrotu ma miejsce. Natomiast jeszcze wracając do tego rynku Catalyst pod kątem inwestorów indywidualnych, no na pewno jego plusem jest fakt, że jeśli inwestor chce, już sobie wybierze danego emitenta, to często dany emitent ma notowanych kilka serii, które różnią się zapadalnością, więc też może dostosować sobie jakby tenor obligacji, które chce kupić. No jak jest emisja na rynku pierwotnym, no to tego wyboru nie ma. Albo bierze się to, co jest na rynku pierwotnym, albo się nie bierze. No i ten rynek wtórny jest taki, powiedzmy, szybki, tak? Czyli jeśli inwestor ma ofertę na rynku, może od razu nabyć daną obligację, podczas gdy na rynku pierwotnym te emisje potrafią ciągnąć się tak naprawdę tygodniami od momentu startu budowy książki popytu do finalnego rozliczenia. Także no to też jest plus rynku wtórnego.
Rynek obligacji korporacyjnych w Polsce to w tym momencie relatywnie atrakcyjne oprocentowanie papierów, ale to też ma tą drugą stronę medalu, bo to jest też koszt dla firm, które emitują dług. To może być problem w długim terminie, szczególnie mając na uwadze to, o czym też Pan już wspomniał, że na obniżkę stóp procentowych i na jakiś mocniejszy spadek WIBOR-u raczej się nie zanosi w najbliższym terminie.
Oczywiście, w teorii im wyższe koszty finansowania, tym niższe zyski przedsiębiorstw, natomiast no, polski rynek jest dość specyficzny i rzeczywistość nie jest taka klarowna. No, ten wyższy WIBOR wynika z wyższych stóp procentowych, a wyższe stopy wynikają z poziomu inflacji. Z kolei jeśli mamy do czynienia z inflacją, no to zwykle rośnie poziom przychodów spółek właśnie w takim środowisku inflacyjnym. No i może skupmy się tutaj na dwóch największych sektorach na rynku Catalyst, czyli jeśli chodzi o deweloperów mieszkaniowych i banki. No w przypadku deweloperów mieszkaniowych no ta wysoka inflacja została, mam wrażenie, w pełni przerzucona na klientów. Wszyscy widzimy, jak ceny mieszkań mocno porosły. Także te wyższe koszty finansowania tak naprawdę nie przeszkodziły w osiągnięciu rekordowych wyników przez niektórych deweloperów. Wręcz przeciwnie, w niektórych przypadkach no, właśnie te marże spółek porosły. No, jeśli chodzi o banki, no to również banki są wielkim wygranym tej sytuacji, no bo oni wprost tą marżę odsetkową mają tym wyższą i im wyższe są stopy procentowe. Także jakby dla trzonu polskiego rynku obligacji korporacyjnych ta sytuacja nie jest zła. Oczywiście, gdy, nie wiem, w przypadku deweloperów, gdy spadnie trochę popyt, by na przykład ceny się obniżyły, to oczywiście to będzie miało przełożenie na nich. Natomiast no, też deweloperzy już ci, co są obecni na rynku, zwykle przeszli rok 2008, nauczyli się, jak zarządzać w kryzysie i też widzimy, że ten poziom zadłużenia <clears throat> w ostatnim czasie istotnie, istotnie spadł. No <clears throat> na pewno obecne środowisko nie jest korzystne dla na przykład deweloperów komercyjnych czy spółek przemysłowych, no bo jednak troszkę tutaj mamy spowolnienia w przemyśle, dlatego tam w tych dwóch segmentach faktycznie widzimy nieco jakby pogorszenie sytuacji. Natomiast no, światełkiem w tunelu dla nich są te prognozy no, dość wysokiego wzrostu gospodarczego w tych latach 2024-2026, które co najmniej pokazują, że gospodarka powinna się rozwijać w tempie co najmniej 3% rocznie.
Wspomniał Pan o światełku, to ja zapytam o to światełko czerwone. Czy pojawia się jakieś takie światełko właśnie czerwone, ostrzegawcze na rynku obligacji korporacyjnych, które może sugerować, że gdzieś ten taki szczyt zainteresowania, taka dobra koniunktura może powoli dobiegać końca, czy na razie patrzycie ze spokojem, wszystko jest tak, jak być powinno?
To znaczy czujność zawsze musi być przy inwestowaniu w obligacje korporacyjne, zwłaszcza jeśli chodzi o zarządzanie funduszem obligacji korporacyjnych, no bo też właśnie zważywszy na tą płynność na rynku, Trzeba jakby z wyprzedzeniem o tym myśleć. Wydaje mi się, że my dość konserwatywnie zarządzamy naszym portfelem. Też wspieramy się tym narzędziem właśnie od naszych akcjonariuszy z Austrii. Też rozmawiamy, jak wygląda sytuacja rynku za granicą. No i widzimy, że na rynku zagranicznym, na zachodzie te wyższe stopy procentowe no, spowodowały przecenę na rynku nieruchomości, zarówno mieszkaniowych, jak i komercyjnych. I jakby nie widzimy, aby to przyszło, zwłaszcza na rynku mieszkaniowym do Polski. No to Polska jest bardzo specyficznym rynkiem pod kątem rynku mieszkaniowego. Też jest, no tutaj jesteśmy bardzo blisko Ukrainy, gdzie sporo emigrantów przybyło. Też mieliśmy jeden program rządowy boostujący popyt, być może za chwilę będzie kolejny. Natomiast no, jeśli chodzi o rynek komercyjny, żadnych programów rządowych nie ma. Widzimy, że deali na rynku inwestycyjnym praktycznie też nie ma. Także my nie inwestujemy obecnie w emitentów z branży deweloperki komercyjnej, bo jakby też po rozmowach z kolegami z Austrii no, tak ostrożnościowo podchodzimy do tego rynku.
Panie Piotrze, to już pytanie na koniec z perspektywy inwestora, czyli z waszej perspektywy, czego dzisiaj potrzebuje rynek obligacji korporacyjnych, żeby mógł się dalej jeszcze rozwijać?
Bardzo byśmy sobie życzyli, aby na rynku pojawiali się nowi emitenci i to najlepiej emitenci z innych branż, tak? No bo widać, że po rynku pierwotnym no, obserwujemy, że gro emisji dalej jest właśnie emitowana przez banki i deweloperów mieszkaniowych. No a te emisje niejednokrotnie kończą się redukcjami zapisów w okolicach 75%. Także no, czasem nabycie danego emitenta no też nie zawsze się udaje, bo bidy czasem są naprawdę niskie. No a dywersyfikacji nigdy za wiele, także tych nowych emitentów życzę sobie i kolegom.
My oczywiście dołączamy się do tych życzeń. Piotr Ludwiczak, zarządzający VIG/C-Quadrat TFI, był moim Państwa gościem. Panie Piotrze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.